Hej, jestem właśnie w samolocie.
Super, i jak tam?
Nie wiem, jest strasznie dziwnie.
Dlaczego?
Nigdzie nie ma pokazanego celu podróży, a osoby siedzące za mną rozmawiają o jakichś dziwnych rzeczach.
To dziwne. O czym rozmawiają?
Nie słyszę wszystkiego, ale wspominają coś o tym, że już nigdy nie wrócimy.
Co? Mówisz poważnie?
Tak, wyglądają na nieźle przestraszonych.
Może zapytaj stewardessę, o co chodzi.
Zapytałem, tylko się uśmiechnęła i powiedziała, proszę się zrelaksować i cieszyć lotem.
To trochę przerażające. Może to jakiś rodzaj turbulencji lub coś w tym stylu?
Właśnie zapaliła się sygnalizacja pasów. Nie ma mowy, żeby to były turbulencje. Nadal jesteśmy na pasie startowym.
Czekaj, co? Jeszcze nie wystartowaliście?
Nie, siedzimy tu już jakieś 30 minut. To nie jest normalne.
Coś tu nie gra. Możesz wyjść z samolotu?
Drzwi są zamknięte i nikt się nawet nie rusza.
Zaczyna mnie to coraz bardziej przerażać.
Mnie też. Sprawdziłem telefon i nie ma żadnego zasięgu.
Nie ma zasięgu, ale nadal jesteś na ziemi?
Dokładnie. Coś jest nie tak.
Musisz się stamtąd wydostać.
Nie mam jak. Właśnie ogłaszają coś przez głośniki.
I co mówią?
Szanowni pasażerowie, prosimy o przygotowanie się na podróż. W nieznane.
Co? O co w tym wszystkim chodzi?
O mój Boże, samolot właśnie zaczął ruszać.
Dokąd oni was zabierają?
Nie mam pojęcia. Okna zaczynają ciemnieć. Nic nie widać na zewnątrz. Chwila, czekaj.